Bądźcie pozdrowieni, czcigodni ojcowie i bracia Zakonu Braci Mniejszych, współbracia naszego brata Alojzego, sługi Bożego, strażnicy tego miejsca i powiernicy tajemnicy Bożej, jaką jest postać Alojzego. Bądźcie pozdrowieni wszyscy bracia i siostry z Zakonu Franciszkańskiego świeckich, którzy razem nosicie to powołanie do franciszkańskiej prostoty, ubóstwa, radości i realizujecie je w swoim świeckim, małżeńskim życiu. Ale szczególnie bądź pozdrowiony ludu Wieliczki, tego miasta, tego miejsca, w którym wzrastał, w którym działał, w którym uświęcał się czcigodny sługa brat Alojzy. Dobrze, że tu jesteście. Już tyle lat, 87 lat, pewnie od samego początku przychodziliście tutaj, wcześniej wasi ojcowie, dziadowie, poprzodkowie, którzy mieszkali tu, znali brata Alojzego, chcieli się spotkać w ten niezwykły dzień. Zrządzeniem Bożej Opatrzności w tym roku tak pięknie się składa, że ten 4 stycznia pokrył się z niedzielą. I to też niezwykła rocznica w tym roku przecież, bo przeżywamy kolejny wielki franciszkański jubileusz. 800 lat od śmierci świętego ojca Franciszka. I dzisiaj można powiedzieć, że ten jubileusz i w prowincji, i tutaj w klasztorze, i w całej Wieliczce zaczynacie właśnie od rocznicy waszego brata, tego, który stał się wiernym synem świętego Franciszka. Dzisiaj druga niedziela po Narodzeniu Pańskim. Dużo tych niedziel ostatnio. Co chwilę niedziela, co chwilę w kościele, chociaż raz się to nazywa jakąś uroczystością, świętem, ale tak naprawdę jesteśmy cały czas na modlitwie i dobrze, bo przecież po to są te święta Bożego Narodzenia, żebyśmy zgłębiali ten niezwykły dar, niezwykłą tajemnicę wcielenia Syna Bożego. Szczególnie umiłował ją święty Franciszek. To dlatego przecież w kościołach całego świata, zwłaszcza w klasztorach franciszkańskich, buduje się szopki, betlejemki, po to, aby tajemnica Bożego Narodzenia nie była czymś odległym, abstrakcyjnym, ale żebyśmy mogli ją szczególnie dotknąć. Pan Bóg tak jakoś sprawił, że powołał Alojzego do siebie też właśnie w tym okresie, a przecież wiemy, jak i dla niego to były ważne święta.
Dlaczego więc święty ojciec Franciszek i czcigodny sługa Boży brat Alojzy, chociaż jeszcze Kościół go świętym i błogosławionym nie ogłosił, to już my to, co mogliśmy potwierdzić od naszej strony, my wiemy, że był heroicznym człowiekiem, niezwykłym. Doświadczacie przecież wielokrotnie jego wstawiennictwa, zwłaszcza tu, zwłaszcza przy jego grobie, przy jego sarkofagu. Dlaczego oni są świętymi, a my jeszcze nie? Dlaczego nam tak jeszcze wiele brakuje? Aby odczytać tych dwóch niezwykłych mężów Bożych, właśnie warto sięgnąć do tajemnicy Bożego Narodzenia. Obaj są z tą tajemnicą szczególnie związani. Nie tylko przez szopkę, nie tylko przez datę śmierci, czy umiłowanie świętowania tego czasu, śpiewania kolęd. Odpowiedź na to znajdujemy w dzisiejszym Słowie Bożym, które jest, można powiedzieć, dosyć trudne. Mowa o mądrości Bożej, która jest w pewnym sensie już taką mglistą wprawdzie jeszcze, ale już objawioną prawdą o Słowie wcielonym, o Synu Bożym, Jezusie Chrystusie. Zwłaszcza ta Ewangelia o Słowie, które stało się ciałem, jak uczy nas święty Jana. Czy też list do Efezjan świętego Pawła Apostoła. Bóg stał się jednym z nas. Słowo stało się ciałem. I jak słyszymy w dzisiejszym drugim czytaniu, ci, których Bóg z miłości przeznaczył dla siebie jako przybranych synów, tych też obdarzył swoją łaską w umiłowanym. I jak święty Jan rozwinie, ci, którzy przyjęli to słowo, tą łaskę, to zaproszenie Boże, to wyjście Boga do człowieka, ci stali się dziećmi Bożymi. Dzisiaj możemy się trochę poczuć zapytani, czy święty Paweł, jak pytał Efezjan, czy tak samo jakby brat Alojzy mógłby na nas spojrzeć i czy w nas rozwija się to dziedzictwo chwały wśród świętych. Czy kiedy przyszedłby dzisiaj do Wieliczki, czy zobaczyłby owoce swojej działalności? Czy gdyby zapukał do celi współbrata, czy ojca, czy brata, na jakiejkolwiek jest funkcji, czy zobaczyłby wiernego sługę świętego Franciszka, tego, który żyje prostotą, ubóstwem, radością? Dlaczego brat Alojzy stał się tak niezwykły? Dlaczego stał się, można powiedzieć, święty? Czekamy na to i bardzo się modlimy, żeby Kościół uroczyście to potwierdził, ale my to czujemy w sercu, że przecież kto jak nie on był napełniony Bogiem.
Znamy te słowa, które często powtarzał, które też wybraliśmy jako tytuł naszego filmu. O mój Jezu, miłosierdzia. Bóg chce uświęcić ziemię, ale nie tylko glebę, nie tylko jakieś abstrakcyjne tereny, ale tę ziemię, którą my jesteśmy. I brat Alojzy dlatego tak bardzo był Bożym człowiekiem, bo rzeczywiście całe swoje życie uczynił tym wołaniem o miłosierdzie Boga. Kiedy Bóg udziela miłosierdzia, udziela samego siebie. Dlatego On jakby przechodził, jak to przechodził przez liczne pola, tak samo Bóg przechodził przez jego duszę, przechodził z taką duchową orką, żeby użyźnić tę ziemię, żeby mogła wydać obfity plon. I święta Bożego Narodzenia to nie tylko tkliwe kolendy, piękne dekoracje. I nie dlatego Boże Narodzenie tak bardzo oddaje o istotę, kim był święty Franciszek i czcigodny sługa Boży brat Alojzy, ale dlatego, że oni rzeczywiście stali się tymi, których Bóg przemienił. W nich Słowo stało się ciałem. My te słowa ciężko rozumiemy, to są takie rzeczy bardzo teologiczne się wydaje, o tym słowie, jak to pojąć. A oni po prostu otworzyli swoje serce, dali się Bogu przemienić, dali się Bogu dotknąć. Jakiś czas temu, kiedy już film praktycznie był gotowy, na YouTubie wyświetlił mi się pewien film o zbrodniarzach II wojny światowej. I jeden z nich, znany tutejszym ludziom z generalnego gubernatorstwa Hans Frank, okazuje się, że kiedy miał umierać, miał się nawrócić, wyspowiadać i ostatnie słowa, które wypowiedział przed śmiercią, brzmiały: O mój Jezu, miłosierdzia. Bardzo mnie to wtedy poruszyło i stwierdziłem, że na pewno dzisiaj to będę chciał powiedzieć wami. Zobaczcie, totalne przeciwieństwa. Ten, który tutaj do 39 roku chodził po tej ziemi i wołał o Boże miłosierdzie, i ten, który właśnie tuż potem przychodzi i krzywdzi ludzi, krzywdzi waszych przodków, zwłaszcza też tutaj, mieszkańców Wieliczki i okolic Krakowa. Kiedy się nawraca, też woła o to miłosierdzie. Niezwykłe.
Że Pan Bóg do każdego może przyjść i tego, który był wierny od zawsze, bo przecież jak znamy historię brata Alojzego, od samego domu rodzinnego, zakochany w Bogu, ten, który i pomagał ojcu wychować dzieci, który potem znany już w Bieczu, przyjmowany od razu do klasztoru, do zakonu, bo dobrze wiedzieli, kim jest, że jest to Boży człowiek, dobry kandydat na brata, na zakonnika i ten, który popełnił tyle zbrodni, a połączyło ich ta jedna modlitwa, o mój Jezu miłosierdzia. Nikt z nas jeszcze nie jest święty. I dobrze sobie to też te święta uświadomić. Ich podczas każdego naszego tutaj spotkania, tego 4 stycznia, czy w okolicy tego dnia, drugą niedzielę Narodzenia Pańskiego, przychodzimy nie tylko po to, żeby się przyjrzeć postaci brata Alojzego, nie tylko by prosić go o łaski, aby podziękować Panu Bogu, ale odkryć, w jaki sposób ja mogę stać się święty. Najpierw odkryć, że ja sam nic z siebie nie mam. Nawet brat Alojzy, który był tak bliski Bogu, przed samą śmiercią jeszcze wszystkich przeprasza, prosi o wybaczenie. Za co mógł ich przepraszać, pomyślimy. Przecież tyle zrobił dobra. Jesteście też owocem jego działania. Na pewno w każdym domu wielickim w jakiś sposób jego postać się odcisnęła, jak taka pieczęć, że Wieliczka to nie tylko kopalnia, ale to również brat Alojzy, jego miłosierdzie, jego posługa ubogim. Jak owoce piękne wydaje w postaci i stowarzyszeń, i działalności tutejszego ludu, którzy chcą brata naśladować. To jest bardzo niezwykłe i chcemy w tym czasie właśnie odkrywać to nasze wezwanie. Tak jak on wiedział, że bez Boga nie ma nic. Klęczał na modlitwie przed Chrystusem ukrzyżowanym, modlił się przed tym samym obrazem Pani Wielickiej i prosił o miłosierdzie dla siebie i dla innych, bo wiedział, że tylko od Boga ta łaska pochodzi, że Słowo staje się ciałem, ale to Słowo zstępuje na ziemię. Dlatego tak bardzo ukochał Boże Narodzenie, bo to bardzo franciszkańskie zachwycenie się Bogiem wcielonym, Bogiem ubogim, Bogiem, który przynosi radość, pokój i wyzwolenie od grzechu, który daje prawdziwą wolność, której nie osiągniemy tylko pięknymi słowami, nawet najlepszymi habitami, frędzlami, czy nawet modlitwą taką zewnętrzną. Ale jeżeli damy się Bogu przemienić, Imię Alojzego właśnie to o mój Jezu miłosierdzia, to jego imię, bo stał się tą modlitwą. Powtarzał ją nieustannie i ostatecznie tą modlitwą się stał. Jego życiem było wołanie o miłosierdzie, dlatego Bóg tak hojnie tego miłosierdzia przez niego udzielał i udziela. Ale Alojzy, tak jak święty Paweł patrzy na tych, których ewangelizował Efezjan, tak samo chce popatrzeć na nas, na swoich współbraci, na różnych szczeblach odpowiedzialności i tych na górze, i tych najprostszych braci na dole, którzy może wydają się nieistotni. Kiedyś my teraz patrzymy na Alojzego, bo jest jego portrety wszędzie w całej prowincji i figurki. I tak bardzo pamiętamy dzisiaj nawet na wyświetlaczach pojawia się jego postać. Ale czy ktoś kiedyś zwróciłby na niego uwagę? Był prostym bratem, ale właśnie w tej prostocie, w tej zwykłości, dzięki temu miał miejsce dla Boga. Bóg przez niego działał i Alojzy rozdał się dla innych. Kiedy ja pozwolę się Panu Bogu przemienić, to Pan Bóg będzie przeze mnie działał na innych. I to jest pytanie dla nas chyba najistotniejsze, czy ja tego chcę. Czy ja chcę rzeczywiście naśladować brata Alojzego? Dobrze, że o nim mówię, dobrze, że tworzę różne materiały, że promuję jego kult, ale czy rzeczywiście chcę być jak brat Alojzy? Tak jak pięknie franciszkanie świeccy są znakiem, że można te ideały franciszkańskie realizować w życiu świeckim, więc ta postać brata Alojzego jest wzorem dla wszystkich, choć może być niepopularna w dzisiejszym świecie. I to było dla nas pewne wyzwanie, tworząc film, w jaki sposób pokazać brata, żeby nie zrobić jego karykatury. Jak pokazać świętość? Jak pokazać człowieka, który był cały oddany Bogu? Cieszę się, że dużo było modlitwy na planie, że nasz brat Justyn, który jest też wśród nami, nasz brat Alojzy, będzie okazja go też poznać, dużo się modlił. I rzeczywiście te sceny, które nagrywaliśmy, to nie było tylko techniczne nagranie filmu. Te osoby, które mówiły o bracie Alojzym, to też osoby, które go dobrze poznały, które go doświadczyły, które wiedzą, o kim mówią. I tej modlitwy mam nadzieję, że też będziecie mogli doświadczyć. W filmie świadomie jest dużo ciszy, bo brat Alojzy szedł w ciszy.
To jest też dla nas pewne zderzenie się, kiedy nam troszeczkę cisza uwiera, zaraz włączamy telewizor, komputer, telefon, żeby tę ciszę zagłuszyć. Sam się z tym mierzę. Kiedyś pewnego wieczoru sobie uświadomiłem, że mógłbym pobyć w tej ciszy i nie wytrzymałem. Trudno jest być w ciszy. Dlatego chcieliśmy też przez tę ciszę przemówić. Przez słowo, przez obraz, ale też ciszę przeplataną drobnymi elementami muzyki, aby wejść w głębię brata Alojzego. Serdecznie Was zapraszam tutaj do kampusu Wielickiego na premierę na 13:30, po to, żeby jeszcze bardziej poznać brata Alojzego, żeby nasze świętowanie miało jeszcze głębszą treść. Dajemy ten film Wam, zwłaszcza dla Was, po to, abyście Wy mogli czerpać też swoje dziedzictwo, żebyście mogli poznać, kim jesteście, że tutaj, w tym miejscu stała się też Ziemia Święta, ta ziemia, którą był Alojzy. Teraz jak są zdjęcia z jego ekshumacji, zostało tylko ileś kości, stał się prochem, tak jak prochem zawsze był. Jak my jesteśmy prochem, ja jestem prochem, ale ten proch został uświęcony przez Boga, bo Bóg przeszedł przez jego życie, bo On całym sobą wołał o miłosierdzie dla siebie i dla innych. Niech ten Alojzy żyje w Wieliczce. Cieszę się bardzo, że ta postać jest cały czas wam bliska. Dzisiaj jesteście świadectwem tego, kim jest brat Alojzy, ta wasza obecność. I niech ta miłość nie gaśnie, niech Alojzy cały czas inspiruje, niech przechodzi cały czas przez Wieliczkę i okoliczne tereny Małopolski i pociąga ludzi do Boga. Zwłaszcza dzisiaj, kiedy my tego tak bardzo potrzebujemy. Takiego znaku, może jeszcze bardziej niż wtedy. Potrzebujemy znaku pokazania, że można być człowiekiem prawdziwym, nie udającym kogoś, kim nie jest. Łatwo nam udawać, w naszej religijności również. Alojzy był szczery i prawdziwy. Prawdziwie kochał Boga i kochał drugiego człowieka. To taka prosta droga do świętości, ale tak nasze życie jest czasami zbyt kręte, żeby w tej prostocie się zmieścić. Niech ta dzisiejsza uroczystość, nasza modlitwa będzie też tym, co może przeważy, że w końcu cud się zdarzy i będzie beatyfikacja, ale przede wszystkim niech te cuda dzieją się w nas. Może takie, które Komisja Teologiczna nie będzie brała pod uwagę kategorii cudu do beatyfikacji, ale zmieni się nasze życie, że tych Alojzy tu będzie setki, Nie tylko ten jeden w habicie, co chodził, na kwestę jeździł i tyle robił też śmiesznych rzeczy, bo też radości miał wiele przecież tych różnych anegdotek, które znamy, ale żebyśmy byli jego autentycznymi siostrami, braćmi i kontynuatorami. I lud wielicki, ojcowie i bracia, i my wszyscy, którzy w jakiś sposób poznaliśmy brata Alojzego, oby on już nigdy nie wydarł się z naszej pamięci, żeby zawsze nas już w jakiś sposób pociągał i był dla nas przewodnikiem, jak być świętym, jak dojść do Boga, do Bożego miłosierdzia. Amen.